Cześć, z tej strony Wasz ulubiony instalator Ariel. Dzisiaj jesteśmy w, w Ciechanowie.
Ciechanowie.
Ja jestem Ariel.
Tomek?
Witam Cię. Yy, Przyjechaliśmy do Ciebie, robiąc objazd po yy, Polsce. Yy, Tutaj dość yy, praktycznie całą Polskę objeżdżamy. Jest yy, chyba drugi albo trzeci tydzień, jak już jeździmy. Przyjechaliśmy do Ciebie, dlatego że...
No, pogoniłem ekipę, która <laughs> zaczęła mi instalację i po rozłożeniu rur a z trochę do, dokształciłem się i zauważyłem podstawowe błędy, które tam powstały i niestety nie było sensu kontynuować.
No ale jakie zauważyłeś?
Pierwszy podstawowy dysproporcja w długości kanałów na puszkach rozdzielczych, gdzie no, ekstremum jakie było na, na puszce nawiewowej najdłuższy miał dziewiętnaście, najkrótszy dwa i sześć metra.
Okej. O kurczę. O.
<laughs> Tak więc przy takich błędach stwierdziłem, że nie ma chyba sensu i brnąć dalej w ten temat.
<laughs> No to... Mhm.
Później akurat tak się złożyło, że znajomy, który trochę w rekuperacji też działał, przeliczył pomieszczenia, no i doszedł do wniosku, że trochę za mały rekuperator mi zaoferowali, bo oferowali tam, proponowali pięćsetkę.
Mhm.
Jednak stwierdził, że ten będzie chodził przynajmniej na drugim, trzecim biegu cały czas, więc sześćsetka będzie lepszym rozwiązaniem i przenieśliśmy z poddasza, które no niby jest ocieplane pianą, ale zaproponował, że lepszym rozwiązaniem jest przeniesienie do pomieszczenia gospodarczego, gdzie jest kotłownia.
No tak, no zawsze, zawsze lepiej mieć rekuperator tam, gdzie jestem w stanie zapanować nad temperaturą, niż w miejscu, gdzie mamy e, tak zwane freestyle, nie?
Mhm. Dokładnie.
Więc, e, więc to jest, e, to jest jakby mm, dobra rzecz, żeby skorzystać z tej kotłowni, szczególnie jeśli ją masz.
Mhm. I jest spora.
E, Okej, ja Ci powiem tak, y, z tego co widzę, y, co zrobili y, oni, dlatego że jak sobie spojrzycie w tamtą stronę, mamy dwa nawiewy, z którymi im się udało.
Mhm.
Natomiast jak spojrzymy na y, otwory y, mające służyć jako wyciąg w kuchni, to ich nie widzimy.
Nie, nie ma ich z tego względu, że otwory były tak blisko krawędzi ścian, że jeden otwór całkowicie został zasłonięty przez zabudowę kuchenną, a drugi w tym przypadku no, mijałby się z celem i, i tutaj po konsultacjach akurat z tym kolegą od rekuperatora doszliśmy do wniosku, że lepszym rozwiązaniem będzie wywiercenie otworu po środku mniej więcej okna i w, na linii okna i, i tam przewiercić się z większą ilością po prostu rur na, na wyciągu.
Dobra, to chodź wstaniemy sobie, zobaczymy już jak to wygląda. Czy tam ten, ten otwór jest zrobiony w tej szafce?
Nie, nie, otworu nie robiliśmy, ale to jest to miejsce, dokładnie tutaj mniej więcej tu w, w tym miejscu około, około sześćdziesiąt centymetrów od tej ściany, no dosłownie z dziesięć centymetrów Za tą maskownicą powinien być e, otwór.
Nie, ale to jest to miejsce. Hmm. Okej, bo jakby to był wyciąg naszafkowy, to on by przynajmniej pozbierał kurz z tej szafki, nie?
Mhm. No zgadza się.
A w tej sytuacji, no niestety on mógłby ci wyciągać cukier czy inne przyprawy, więc nie bardzo, nie bardzo byśmy go chcieli.
<laughs> Na przykład. Tak. Miałem pomysł, żeby tu kratkę zrobić ewentualnie, ale mnie ten znajomy odwiódł od tego, bo powiedział, że to nie będzie po prostu działało.
Ale no, znaczy po co masz tłuszcz z kuchni zaciągać do szafki, nie?
Mhm. No zgadza się.
Jakby to by nie miało sensu. A drugi jest gdzie?
Znaczy drugi miał być w tym miejscu mniej więcej tutaj.
Aha, okej.
Więc też bardzo blisko, około czterdzieści centymetrów od tej ściany bocznej i sześćdziesiąt centymetrów od ściany tej szczytowej.
Mhm.
Więc, więc tutaj mniej więcej w tym miejscu, ale mówię, odpuściliśmy i, i tu na razie jest zaznaczony otwór, gdzie, gdzie będzie po prostu ten, ta puszka.
Dobra.
Tam już jest otwór przewiercony, mhm. tylko jeszcze w, w suficie muszę w karton gipsie.
My sobie to zaprojektujemy jakby po mojemu jeszcze, y, całą tą instalację.
Mhm.
Ja jestem zwolennikiem tego, żeby y, rozwadniać y, punkty.
Mhm.
Dlatego, że punkt, w którym y, trzy punkty po jednej rurze zawsze będą działały lepiej niż jeden punkt z trzema rurami.
Mhm.
Więc jeśli jest na to miejsce, jeśli jest możliwość, to ja jestem zwolennikiem tego, żeby tych punktów zrobić troszeczkę więcej. Natomiast tu zobaczcie, jaki brak przewidywania, jaki brak pomyślunku wystąpił po stronie firmy wykonawczej, dlatego że przecież no tutaj mamy blat, tak? Wyciąg, wyciąg nad blatem bardzo blisko okna jest bez sensu, dlatego że kuchnia nie jest tu, tylko kuchnia jest tam. Mamy tutaj dwa punkty wyciągowe po dwie rury, jak, jak sądzę.
Mhm. Miał być jedna, w jednym miało być dwie, w drugim miała być jedna.
Ok, dwie i jedna rura, no to yy, ok, ja, ja powiem Ci, wolę tak y, zrobić, czyli roz, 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 jakby roz, rozciągnąć ten, y, te wyciągi, niż dawać w jeden punkt bardzo dużo rur, bo y, przy dużym wydatku y, już ta puszka trójka potrafi czasami hałasować, y, kiedy jest źle zaprojektowana instalacja.
Mhm. Mhm.
Ja y, bardzo rzadko zajmuję się kursem, bardzo rzadko, ale jak już y, komuś pomagam, to czasami robię tak, że y, daję w dane pomieszczenie trzy rury, ale daję puszkę czwórkę, bo wtedy mamy większą, większą powierzchnię do roz, powierzchnię do rozprzężenia, ale też mamy anemostat sto sześćdziesiąt, a nie sto dwadzieścia pięć, więc ta rura, która wychodzi z puszki rozprężnej, jest większej średnicy, tam jest mniejsze prawdopodobieństwo, że będzie hałasować i być może zrobimy tak, zrobisz tak u siebie, dlatego że jeśli uprzesz się na ten jeden punkt, to przecież masz tutaj jeszcze spiżarnię.
Mhm. Mhm. Większą powierzchnię do rozprężenia. Mhm. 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 Tak, w spiżarce. Mhm.
My w domu nie mamy pomieszczeń, których nie wentylujemy.
Mhm.
Każde pomieszczenie musi być wentylowane, więc y, można tutaj zrobić puszkę czwórkę.
I pójść w tą stronę, chyba że będzie ta kuchnia wymagała czterech przewodów, ale tego jeszcze nie wiemy, bo sobie tego po prostu nie zaprojektowaliśmy.
Mhm. Mhm.
Ale dobra, mieliśmy długości odcinków, mieliśmy nietrafione yy, punkty w ogóle nie wiadomo gdzie.
Tak, punkty.
Mieliśmy przewierconą belkę konstrukcyjną. To jest w ogóle hit, dlatego że za to przecież grozi prokuratura, kurczę, nie?
To jest hit. No tak, a była, była informacja, w ogóle panowie jak przyjechali, byli zdziwieni, bo tu jest strop systemowy i tonga z, z, tak, pierwszy raz byli przygotowani na żelbet, a tutaj gazobeton i nie wiedzieli, jak mają w tym wiercić.
Pierwszy raz widzieli. Niesamowite, no.
No i generalnie z tą belką była historia taka, że informowaliśmy o tym, żeby na samym środku kotłowni, żeby nie wiercili przez to, bo po pierwsze konstrukcja, przepisy, ale po drugie, mówię, zniszczą sobie wiertnicę, bo tam grube pręty zbrojeniowe były.
No. No.
No i panowie przytaknęli, przytaknęli, zrobili po swojemu <laughs> i, i potem marudzili, że prawie sprzęt na tym zajechali.
I tak zrobili swoje.
No ale cóż.
No cóż, no wiesz, jak, jak człowiek nie, nie słucha, jak, jak ja nie słucham ostrzeżeń i dostanę w łeb, no to nie mogę mieć do nikogo pretensji, bo przecież mnie y, ostrzegano.
No tak.
Y, czyli mamy długości, mamy y, totalne nieprzygotowanie, jeśli chodzi o wiercenie otworów, ale może to byli nowi pracownicy, którzy uczyli się dopiero.
Tak. E, z tego, co rozmawiałem z nimi, to nie.
Nie.
To byli jakby sta-, stali wykonawcy dla tej firmy.
To stare. Aha. Zdecydowana większość firm, które są w internecie i ich domena zaczyna się od rekuperator,
Mhm. Mhm.
nie mają swojego wykonawstwa. To są firmy, które bazują na wykonawstw, na podzleceniach. Być może są rejony w Polsce, gdzie jest jakiś wykonawca, który się złapał tej firmy i być może ten wykonawca coś wie, natomiast zdecydowana większość wykonawców takich firm nie ma zielonego pojęcia o rekuperacji, tak samo zresztą jak większość tych firm z takimi domenami, które nie realizują tych zleceń swoimi pracownikami, no bo przecież gdyby mnie tutaj nie było, gdybym ja od dwóch albo trzech tygodni nie jeździł po Polsce, gdybym nie wracał na nasze instalacje, gdybym nie jeździł po waszych instalacjach, które są źle wykonane, to myślę, żebym zaakceptował powszechnie rozpowiadane kłamstwa jako, jako uwaga, joke alert, fakt autentyczny <laughs> i, i pewnie, pewnie bym mówił, że to tak musi być, natomiast tutaj tak być nie musiało.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm. Zgadza się.
Ty, załączyła ci się lampka w głowie, że coś jest nie tak.
Tak, tak.
Coś jeszcze było poza tymi rzeczami, które powiedzieliśmy, takie, które zmusiły?
Eee, tak, generalnie mm, zaniepokoiło mnie w momencie, kiedy e, mieliśmy robić czerpnie i wyrzutnie. Okazało się, no ja e, nie uwzględniłem tego w projekcie, nie zrobiłem ściany kolankowej, tylko bez, bezpośrednio na wieńcu jest murłata drewniana i mm, pierwszym pomysłem było puszczenie rur e, między płytą e, od, od połaci, a ewentualnie lekkim wcięciem się w, w, w murłatę.
Okej. Mhm.
No niestety to odpadło, bo nie było wystarczająco przestrzeni, bo jedynie czternastki są krokwy, więc, więc za wąsko.
Tak.
Więc panowie zaproponowali, że w takim razie czerpnie to można by było zrobić na przykład tutaj na tarasie. Może pokażę Wam.
Okej. Chodźmy, zobaczmy. To tego się nie spodziewałem, powiem szczerze.
Czerpnia miała być tam.
Aha.
Czerpnia miała być tam e, i tu właśnie też ten znajomy mi akurat zastopował, powiedział, że jest to ryzyko, że na tarasie dłużej jak dziesięć minut nie wysiedzę ze względu na, na atrakcje akustyczne.
Okej. Znaczy, to, to wiadomo, że zależy od jednostki, którą byś wziął.
No tak.
Natomiast y, jakiej byś nie wziął, to zawsze byś tutaj miał, y, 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 mógłbyś tutaj usypiać, usypiać dziecko.
Mhm.
Bo dzisiaj, słuchajcie, inwestujecie w szumisie jakieś, nie?
Tak, tak, tak.
Y, odpalacie y, na, na YouTubie tak, suszarkę albo odłos, odkurzacza.
Suszarkę. <laughs>
Y, tutaj y, od godziny sto pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Y, <laughs> Za godzinę sto pięćdziesiąt złotych kładziecie tutaj dziecko wygodnie yy, i można, można usypiać, samo uśnie, także jest, yy, jest super.
Eee, pewnie tak. No i można usypiać.
Czasami ludzie się zapominają i montują yy, czerpnie tam, gdzie jest jakieś źródło światła.
Mhm.
Jeśli tu byś chciał sobie zapalić światło jakieś i tam miałbyś czerpnie, yy, to wszystkie robale bardzo szybko by poszły, poszły do środka.
Wszystkie robale by szły do środka.
No dobrze, czyli y, mamy tą czerpnię. Czy coś jeszcze było takiego, co przechyliło tą czarę goryczy, czy
Eee, kwestia wyrzutni akurat, bo z, w związku z tym, że nie można było też w podbitkę jej wyprowadzić, padła propozycja zamontowania w połaci dwóch kominków izolowanych i, od, i w podpięcia tam dwóch rur sto dwadzieścia pięć. Przy czym też panowie nie, w ogóle nie zająknęli się na ten temat, że no będzie się tam skraplała wilgoć i wszystko będzie się lało do rekuperatora i dopiero też ten znajomy mnie uprzedził, że trzeba będzie zrobić tam odpowiednio jakieś kolano rewizyjne, żeby, z, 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 ze, żeby skropliny odprowadzać do kanalizacji.
są specjalne? Niekoniecznie, jeśli zamontujesz y, wyrzuty, które są zaizolowane.
Mhm.
Jest taka na przykład fińska firma Wilpe, która ma zaizolowane kominki termicznie i tam nie wykroplić się ta woda.
Mhm. Mhm.
A nawet jeśli się pojawi woda w kanale, to zanim doleci do jednostki, to już s, s, od, odparuje.
Odparuje.
Więc są takie rozwiązania, natomiast na pięćset dwa kominki sto dwadzieścia pięć to jest dużo za mało. Takie dwie sto, sto sześćdziesiąt były, byłyby dużo lepszym pomysłem, szczególnie że mamy przecież w tych rozwiązaniach skandynawskich, na przykład w firmie Wilpe, mamy specjalnie powiększoną powierzchnię czynną takiego kominka po to, żeby, Żeby mimo tego, że jest tylko F I sto sześćdziesiąt, to żeby jednak to powietrze tam, gdzie miało, miało sobie którędy ulecieć.
Mhm. Mhm.
Dobra.
Zresztą tak, to już jest właśnie po moich poprawkach, mam nadzieję.
Yy... Mhm.
Ogólnie, jeżeli chodzi o... Starałem się zunifikować długość przewodów.
Mhm.
W tym momencie najdłuższy przewód ma szesnaście metrów, to są te dwa do tych skrajnych pomieszczeń, natomiast najkrótszy czternaście albo dwanaście.
Mhm.
Więc, więc ta dysproporcja jest zdecydowanie mniejsza.
Bardzo mało.
Mhm. Więc tutaj starałem się to, to zachować. No i wiadomo, tam gdzie bliżej były puszki puszek rozdzielczych, no to oczywiście pętelki porobiłem, żeby tutaj tak jak w sumie, żeby regulować długością przewodu.
Mhm. Okej. Powiem Ci, że na początku dość mhm. sceptycznie podszedłem do tej, do tej sześćsetki, bo wydaje mi się, że ta pięćsetka by dała radę tutaj.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie na takiej instalacji. Jeśli Ty masz tak długie odcinki rury. Natomiast to, że wyrównałeś te przewody, jest jak najbardziej uzasadnione i, i okej, ale powiedz mi, bo Ty jeszcze przez tego kolegę, on robi rekuperację, tylko ja uważam osobiście, że nie wszystkie jego pomysły są dobre.
Mhm.
My sobie jeszcze je poza kamerą przegadamy, natomiast jednym z tych pomysłów, które ja uznałem za kiepski, był fakt, że on chciał Ci dać wyciągi na korytarzu. Ty je zrobiłeś?
Mhm. E, tak, próbuję, no bo to nie był dla mnie wielki problem przewiercić się przez gazobeton, to tam nie był duży nakład pracy, więc są, są zrobione.
Mhm. Gdzie one są?
Jeden jest tutaj pod tymi rurami akurat się schował.
Aha, czyli on jest...
E, tak, bo
W tej L C on jest, tak?
on jest, o tutaj.
Tak.
I tu dałem trójkę z, akurat na, na środkowym e, przewodzie dałem.
Mhm. To są, to są puszki firmy na V i puszki firmy na P, czyli rozumiem, że nie zostawiła Ci tam ta firma materiału, tak?
Nie, nie, tam to, to, co, to co zostawili, to po prostu zdemontowałem wszystko to, co oni założyli i po, po prostu postawiłem.
I na nowo.
Nawet zostało mi trochę ich puszek, bo kupiłem więcej tych akurat trzy, na trzy rury, więc, więc gdzie się dało, to powymieniałem.
Mhm. Mhm.
I generalnie to tutaj jest wiatrołap,
Mhm.
tutaj jest spiżarka, to jest hol jeden, to jest ten hol zaraz przy wejściu z wiatrołapu.
Mhm.
I e, tak, to tam był ten. A i jeszcze tam z tamtej strony jest jedna rura na e, hol, tam w ten mały hol przy łazience e, tej drugiej.
Powiem Ci szczerze, że tak jak nie lubię manipulacyjnych zabiegów tej firmy produkującej te puszki, to patrząc na te puszki i na te,
Mhm. Mhm.
Powiem szczerze...
<laughs> To jest, to jest po prostu przepaść jakaś i to jeszcze kosmiczna.
Mhm.
No to, co, to, co wam mówiłem, ja korzystałem kiedyś dawno temu też z tych puszek, dlatego wiem, jak, jak złej one są jakości moim zdaniem i
No są. Ja osobiście też się o tym przekonałem, bo nawet przy lekkim pociągnięciu akurat potknąłem się o rurę i o, zrobiło się to.
no właśnie.
<laughs>
Tutaj też to jest zrobione na zatrzask, natomiast jakoś takoś,
E, tak, ale mam wrażenie, że trochę, trochę solidniejsze to jest.
że jest to trochę, trochę solidniejsze.
Mhm, dokładnie.
Dobra.
Poza tym w tych muszę przyznać, że mocowanie rur na te wsówki jest dla mnie zdecydowanie praktyczniejsze niż, niż tamte.
Tak. Mhm. Ja ci powiem, że ja widzę, że tu nie masz połamanych tych zaczepów, natomiast...
No w kilku mi się u, u, po jeden, jeden czy dwa ukruszyły, ale ogólnie tak udało mi się nie połamać, ale no, wymagało to ode mnie trochę finezji.
Aha. No. Tak, widać, że ta puszka jest niepodolewana, natomiast do mnie powiedzmy trzy cztery lata temu, jak testowałem te puszki, przychodziły już bez tych zaczepów, bo one już były wyłamane po prostu w transporcie, więc wtedy się brało, no, z konieczności wkrętem trzeba było to przykręcać, albo się wymieniało, tylko że później mieliśmy takich połamanych dziesięć milionów i to do niczego nie było potrzebne.
Mm. Mhm. No właśnie.
Tutaj masz okap.
E, tak, tutaj okap e, zrobiłem na razie tymczasowo, dałem spiro, ale i tak na tyle mało, że tak powiem, smażymy i robimy, że, że, że chwilowo z okapu nie korzystam.
Mhm. Mhm.
E, poza tym <laughs> niechcący go uszkodziłem podczas pracy, więc muszę go najpierw, muszę najpierw wentylator wymienić.
Ja ci powiem szczerze, że mam nadzieję, że uda mi się ciebie namówić, żebyś zrezygnował z tego okapu i korzystał z niego jak z pochłaniacza, ale to sobie, to sobie omówimy już na dole, na dole poza kamerami.
Mhm.
Ale dobra, zaraz będziemy sobie rozmawiać na ten temat, na temat tej instalacji, na temat tego, co moim zdaniem twój kolega jakby doradził ci nie do końca dobrze.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że z takich dobrych rzeczy, które tutaj się wydarzyły, to to, że wygoniłeś tamtą ekipę, bo ci prze, przewiercili jeszcze inne elementy konstrukcyjne i może dom by ci zaczął pękać, czego oczywiście nie życzę i mam nadzieję, że się nie wydarzy.
No.
A co jeszcze tam jest, powiedz mi? To jest z łazienki wentylacja?
E, tak, to jest, to jest odpowietrzenie kanalizacji.
Aha, odpowietrzenie kanalizacji.
Tak, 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 dokładnie, bo, bo tutaj w, mam dwa takie piony zrobione.
Dobra.
Jeden wychodzi tam na szczycie, a tu jest do drugiej łazienki.
Mhm.
Tylko to jest tak, też taka na razie tymczasowa prowizorka.
Dobra. No właśnie, na razie tymczasowo, ja gdzieś tam przyszłościowo pole, polecałbym ci to zrobić już na gotowo, bo...
To będzie na pewno zmienione, bo tutaj, tak jak widać, jest w-, obrys jeszcze kolejnej łazienki, która tu powstanie, więc, więc to będzie docelowo.
Aha! Okej, czyli tutaj...
Tutaj podniesiesz się o dwadzieścia centymetrów i tu jeszcze będziesz korzystał z tego poddasza.
Tak, bo tutaj w tej części chcę zrobić pomieszczenie izolowane akustycznie na salę prób.
O, super. No to fajnie, tylko y, czemu tu nie będzie wentylacji? Musisz y, pomyśleć jeszcze właśnie.
Będzie, tak. Tylko że tutaj akurat właśnie co mi też ten znajomy podpowiedział, żeby nie pchać wszystkiego w te puszki, tylko to zrobić na zasilanie dołu.
Okej. Mhm.
Natomiast y, zrobić po prostu rozdzielnie i przepustnice na osobne puszki, które by tutaj jeszcze stały, do wentylowania góry.
Okej, okej. Ja jeszcze z takich rzeczy, które teraz zauważyłem.
Bo będzie to w sumie dość sporadycznie użytkowana przestrzeń tak naprawdę.
Okej, ale fajnie jakby tu była wentylacja przy okazji, nie?
Będzie, będzie. Mhm.
Yy, to co zauważyłem, jakbyś te rozdzielacze dał bliżej w tą stronę, to mógłbyś dać krótsze odcinki yy, rury.
Mhm. Mm, tak, właśnie tu i, i się zastanawiam się.
Te najdalsze, nie? Ale nie zrobiłeś tego, bo chcesz mieć tutaj...
No tak, tutaj do, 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 tej, do tych belek generalnie chciałem mieć przestrzeń taką użytkową, gdzie tutaj jeszcze miałem w planach e, trochę to zagospodarować, żeby tutaj podłoga po prostu maksymalnie sobie doszła, bo, bo tutaj dojdą legary i, i tutaj...
No właśnie. No. Te puszki, te puszki by ci podniosły tą podłogę i to, yy, i to znacznie.
Mhm.
Dobra. Yy, ja opiniuję tą instalację jako lepsza niż ta, która była narysowana na rysunku, ale też ją jeszcze pozmieniamy zaraz.
Mhm.
Yy, wytłumaczę Ci pozakulisowo co, gdzie, jak yy, i dlaczego. A tam w ogóle mamy tą czerpnię wypuszczoną.
Tak, tak, tam jest rura tej czerpni.
Yy, no powiem Ci, że jest na niej dużo za mało izolacji, dlatego że <laughs> no, dlatego, że to jest, słuchajcie, wełna dwójka.
Mhm. No to też zauważyłem.
Wełną, no, wełną dwójką ja mogę sobie zaizolować w ciepłym pomieszczeniu pion pomiędzy rozdzielaczami, a nie czerpnie.
Chyba dwójeczka, tak, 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 dokładnie. Mhm.
Dlaczego? Bo nawet parę dni temu odpisywałem na komentarz, a po co w ogóle ta izolacja na tych rurach Spiro? Po co to jest, nie?
Mhm.
Ci, którzy widzieli odcinek z Zawiercia, wiedzą, po co to jest, bo tam cała kotłownia była zalana, w ogóle cała podłoga była zalana, bo z tych rur tak kapała woda.
Zalana. Mhm.
Natomiast my wiemy, że jeśli tam będzie płynęło bardzo zimne powietrze i to zimne powietrze schłodzi ścianki tej rury Spiro albo tej wełny, schłodzi tą wełnę, no to tutaj się pojawi woda.
Mhm. Mhm.
Jak ta woda się pojawi tu, to też pojawi się gdzie?
Tak, punkt rosy i niestety.
W pokojach.
W pokojach na dole.
No i brawo! <laughs> I mamy dodatkowy prysznic z sufitu.
Dokładnie.
Dobra, no tutaj powiem Ci tak. Z naszej strony to tyle. Trzymaj się.
<laughs> Dzięki serdeczne.
<laughs> Wy też się trzymajcie. Żebram o suby, dzwoneczki, lajki i tak dalej, bo Wam to pomaga, żebyście do tych filmy, filmów docierali. Ja w tym tygodniu, a jest wtorek, w tym tygodniu już dwa razy słyszałem: Panie Arielu, ja żałuję, że tak późno do Pana dotarłam, także żeby takie sytuacje się nie zdarzały, udostępniajcie, lajkujcie, subujcie i do następnego odcinka.
Wtorek. No.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć.